Ten widok niewątpliwie cieszy Szczecinian. Na torowiska przy Bramie Portowej wróciły pierwsze tramwaje, w tym także swingi. Kolejne zmiany mają również przynieść sporo ułatwień dla pasażerów komunikacji miejskiej i nie tylko.
Z każdym etapem, który będzie wprowadzany w najbliższym czasie, możemy spodziewać się ułatwień w ruchu, bo tak naprawdę te największe prace, najbardziej e, pracochłonne oraz najbardziej uciążliwe dla pasażerów komunikacji miejskiej już są za nami. Dzisiaj uruchomiliśmy komunikację tramwajową do basenu górniczego, czyli tramwaje linii siedem i osiem wróciły już na swoje trasy.
Przez Bramę Portową przejedzie także linia dziewięć, która kursować będzie z Głębokiego przez ulicę Krzywoustego Wyszyńskiego na Pomorzany. Zlikwidowane zostaną zastępcze linie autobusowe osiemset siedem i osiemset osiem, natomiast nadal nie będą kursować tramwaje linii dwa, trzy, cztery i osiem bis. Wszystko wskazuje na to, że największe utrudnienia są już za nami.
W kolejnych etapach będziemy udostępniać torowisko w kierunku Placu Rodła, między innymi nowy lewoskręt od Placu Zwycięstwa w kierunku do Niepodległości, a następnie torowisko od strony ulicy Dworcowej trzeciego maja. Planowane zakończenie prac to dwudziestego siódmego lipca tego roku.
Na razie bez zmian kursować będzie tramwaj linii jeden na trasie Głębokie Dworzec Niebuszewo. Na trasie Plac Rodła Potulicka kursować będą autobusy linii osiemset jeden, a pomiędzy Placem Rodła a Dworcem Głównym jeździć będzie autobus linii osiemset dwadzieścia trzy. Rozpoczęty etap prac potrwa do szóstego czerwca.